Ale nadal pan chce zostać marszałkiem.
Nie, proszę pana, i trochę mi się nie podoba taka narracja, że Czarzasty chce zostać marszałkiem. Formacja, którą reprezentuję między innymi ja, bo współprzewodniczący jest również pan Robert Biedroń, uważa, że umowa koalicyjna, która została podpisana półtora roku temu, czy 2 lata temu, już prawie, powinna być realizowana, gdyż w momencie, kiedy jest dużo niebezpieczeństw różnych, jest dużo zamieszania w wielu sprawach, łącznie z tym, że mamy wojnę za granicą, wydaje nam się, że ład i porządek jest rozsądniejszą drogą niż łamanie zasad, na które żeśmy się umówili. Jak słusznie pan zauważył, jestem jednym z liderów lewicy. Liderzy mają taką zasadę, twardą zasadę, proszę pana, twardą,
Boże, jak pan uderzył w stół. Zacząłem się bać.
bronią ludzi, z którymi idą przez życie.
Tak jest.
W związku z tym niech pan się popatrzy na mnie.
Będzie pan bronił wszystkich swoich ministrów?
Oczywiście, że będę.
I nie odda pan ani centymetra.
Bo, proszę pana, ale nie, to nie chodzi o to, czy ja oddam, czy nie. My jesteśmy rozsądni, my mamy do tego wszystkiego dystans, my chcemy, żeby ten rząd dobrze funkcjonował, ale oczywistą rzeczą jest to, że będę bronił ludzi, z którymi współpracuję, bo mam do nich zaufanie. I tyle. Notabene jakbym powiedział co innego, to bym się podał natychmiast do dymisji.